Może pięć lat temu powiedział, że nie ma sensu z komputerem brać opryskiwacza. W tej chwili mówię, nie ma sensu kupować bez. Można powiedzieć, że my, my zaczęliśmy zajmować się sadownictwem, od razu ja zacząłem. Jak szkołę skończyłem, były to lata osiemdziesiąte. Cały czas jestem związany z sadownictwem, szkółkarstwem. Sadów, sadów w tej chwili w naszych wszystkich gospodarstwach jest niecałe trzydzieści hektarów, dwadzieścia kilka hektarów. Oczywiście to są różne sady, są sady jabłoniowe, wiśniowe, no jest borówki, nowe nasadzenia borówki też są. Opryskiwacze marki Fede, dwa sezony już pracowaliśmy, czyli można powiedzieć, że ten sezon jest zakończony. Można by podsumować jego możliwości, zalety, może wady. Na jednym ze spotkań, gdzie testowano wiele opryskiwaczy i z różnymi rozwiązaniami kolumny, <clears throat> były papierki lakmusowe zaczepione na drzewach. I po przejechaniu tych kilku opryskiwaczy była ocena, jak, jaki jest efekt. No i Fede najlepiej wypadło, więc i dwuwentylatorowe opryskiwacze tam się znajdowały. No mówię, różne rozwiązania. I, tu, i tutaj może na, jego największym atutem było to, że mm, cała ta przystawka. Bo wiadomo, każdy opryskiwacz ma y, pompę, czy to będzie polski opryskiwacz, który się nazywa polski, jest z tych firm, pompa będzie włoska. Zbiornik jest jak zbiornik. Myślę, że najważniejszą rzeczą jest przystawka. I tutaj ta przystawka, faktycznie efekt y, oprysku y, jest super. Super. Nie wiem, jak to się dzieje. Są takie turbulencje y, w powietrzu, że przebija nam y, rządek, ale nie pryska na drugi, trzeci, więc jest ten wydatek cieczy powietrza duży, ale tam, gdzie trzeba. W Agrobardzie kupiliśmy od razu dwa opryskiwacze. Poprzednio pracowaliśmy na beczkach tysiąc pięćset litrów, więc musieliśmy z sadu zjechać na, drugą, na drugie tankowanie. A w tej chwili zeszliśmy z, z dawką do trzystu pięćdziesięciu litrów. I tak mamy w tej chwili działki zrobione, że jednym tankowaniem dwoma opryskiwaczami wyjeżdżamy i robimy oprysk jednej działki tam dwunastu trzynastu hektarów. Więc to nam już dwie trzy godziny na każdy opryskiwacz odpadło pracy. Jeszcze co trzeba dodać przy, przy, przy samym oprysku? No, opryskiwacz jest to jeden z elementów, który na tą jakość oprysku wpływa. Oczywiście ważne są końcówki. Trzeba sprawdzać, jeśli byśmy do tego opryskiwacza nieodpowiednie końcówki założyli, czy do każdego innego, nie będzie efektu. Ważna jest jakość wody, ważna jest też i oczywiście, może bardzo ważna, najważniejsza rzecz, czym my pryskamy. Rozwadniacz, rozwadniacz po dwóch sezonach za, zakładany był.
Właśnie w tej chwili zjechał ten opryskiwacz z nowo założonym rozwadniaczem. Trzeba było tutaj poprzekładać niektóre elementy. Drugi opryskiwacz stoi teraz w firmie i jest montowany ten rozwadniacz. Beczka dwa tysiące litrów jest gabarytowo większa, jest już trudność przy rozrabianiu, trzeba, no ten wlew jest wyżej, szersza ta beczka. Mamy rozwadniacze przy wszystkich rolniczych opryskiwaczach, więc jest to super rzecz. Polecałbym, jak każdy będzie kupował opryskiwacz, szczególnie dwa tysiące litrów, nie zastanawiać się nad tym, czy brać ten rozwadniacz, czy nie. Powiedziałbym, że to nie, nie powinna być opcja, to powinno być standardowe wyposażenie opryskiwacza. Ale tutaj ten tablet daje nam tyle możliwości, po prostu, no ja powiedziałbym, że to jest bardziej dedykowane do trochę młodszego pokolenia niż dla mnie. U mnie to syn wszystko obsługuje, więc ja powiedzmy skupiam się na włączaniu, wyłączaniu tego, a nie, nie na programowaniu. Można by nawet zaprogramować wszystkie opryski, jakie mamy, wpisywać dawki, cenę i na koniec sezonu jednym kliknięciem wyjdzie nam, jaki mamy koszt jednego hektara, ile wypryskaliśmy. Więc tutaj jest możliwości, mówię, my jeszcze, jeszcze wszystkich możliwości tego tabletu Nie, nie, tego tabletu, tego oprogramowania nie wykorzystaliśmy. No jest to oprogramowanie w języku polskim, więc czytelne. Wszystkie parametry opryskiwacza śledzi na bieżąco, szybkość, obroty wałka, wydajność, więc moż, można sprawdzać na bieżąco wszystkie. Jest mapowanie pola, gdzie możemy, nawet jeśli by pracownicy wykonywali oprysk, możemy sobie z domu sprawdzić, czy ten pracownik faktycznie wszędzie pojechał, wszystko nam opryskał i czy dobrze, bo jeśli będzie gdzieś nie takie ciśnienie, od razu nam się na czerwono zaznaczy, że jest problem gdzieś w, ty, w tym opryskiwaczu yy, czy w pracowniku, że coś jest nie tak robione. Koła są w tej chwili najszersze <clears throat> ze względu na dwa tysiące litrów. Yy, Niektóre firmy robią podwójne osie. Myślę, że to jest yy, zabieg bezsensowny, żeby była podwójna oś. Jest, ma sens wtedy, jeśli jest oś hydraulicznie rozszerzana. Wtedy mijamy tą kolejnę, a tutaj ten opryskiwacz waży, powiedzmy, nie wiem, ze wszystkim niecałe trzy tony. Rolnicze opryskiwacze na jednej osi u mnie ważą po pięć ton i jeżdżą, więc nie widzę sensu, żeby miał dwie osie opryskiwacz. I tak nie wykorzystujemy wszystkich jego możliwości. Co roku Coś, coś, coś nowego. Od razu mówię, ja jestem takim pokoleniem, które było, zaczynało na ślęzie, a w tej chwili coraz, coraz ta technika idzie dalej, coraz lepsza jest i, i może pięć lat temu powiedział, że nie ma sensu z komputerem brać opryskiwacza. W tej chwili mówię, nie ma sensu kupować bez, trzeba to wszystko monitorować i koszty, i, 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 i wydatek cieszy, wszystkie, wszystkie parametry. Mamy, mamy tutaj z tą firmą dobry, bardzo dobry kontakt. Jest oczywiście, jeśli nam coś oni by nie wiedzieli, jest bardzo szybki kontakt z producentem w Hiszpanii. No, wystarczy znać tylko język angielski, jego numer telefonu. On wszystkie, wszystkie, jeśli jakieś by problemy, niuanse czy zapytania, bo też takie mieliśmy, na bieżąco są, wszystko jest wyjaśniane. Mój znajomy kupił jeden, więc poleciłem, <laughs> więc pryska i, i jest zadowolony. I jeszcze wrócił teraz i następną maszynę kupił w tej firmie, więc myślę, że jeśli nie byłby zadowolony, nie, nie wróciłby do tej firmy. No więc proste, proste, prosta odpowiedź.